Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wszystka piękna jesteś, o Maryjo, a zmazy pierworodnej nie masz w Tobie. Tyś chwałą Jeruzalem, Tyś weselem Izraela, Tyś chlubą ludu naszego. O Maryjo bez grzechu pierworodnego poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
Bacząc, Najświętsza Panno, na swoje dziewictwo, do Gabriela śmiele rzecze, dziwne Twej mowy znaczenie i duszy mojej do pojęcia trudne. Poczęcie bowiem bez męża udziału i macierzyństwo głosisz mi wołając: Alleluja!
Alleluja, alleluja, alleluja.
Czeka dziewica z upragnieniem na poznanie niepoznawalnego i rzecze Bożemu słudze: czyż łono moje dziewicze może począć i porodzić syna? Powiedz mi. A on w bojaźni i czci rzekł jej, wołając:
Witaj, wtajemniczona w niewymowną radę. Witaj, pełna wiary w sprawy milczenia godne. Witaj, któraś przed smakiem cudów Chrystusowych. Witaj, pełnio wszystkiego, co o Nim jest prawdą. Witaj, drabino, po której sam Bóg z nieba zstąpił.
Moście wiodący z ziemi ku niebiosom. Witaj, cudzie, o którym słów brak jest aniołom. Witaj, rano bolesna zadana demonom. Witaj, światłość rodząca w sposób niewymowny. Witaj, któraś nikomu nie wyjawiła jak swej tajemnicy. Witaj, która przekraczasz wiedzę wszystkich mędrców. Witaj, która wierzącym rozjaśniasz umysły. Witaj, oblubienico dziewica.
Módlmy się. Bądź pozdrowiona, Maryjo Panno, sama jedna spośród wszystkich pokoleń w poczęciu swoim łaską Boga uświęcona. Dlatego to Archanioł wyrzekł do Ciebie, znalazłaś łaskę u Boga, bo Ciebie wybrał i w szatę niewinności przyodział Pan, który jest wszechmocny i ma święte imię. Uświęcił Cię w samym zaraniu Twego życia, bo w Tobie miał się zjawić sprawca wszelkiej świętości.
Błogosławionaś Ty między niewiastami, bo Pan jest z Tobą. O dziewico niepokalana, łaski pełna, wyjednaj potrzebne nam łaski, a szczególnie miłość Boga. A jak Ty każdą myślą, każdym słowem i wszystkimi czynami nieustannie wzrastałaś w świętości, tak niech i my przez wszystkie prace, cierpienia, radości doczesnego życia wciąż pomnażamy w sobie łaskę Bożą i wzrastamy w Bożej miłości. Amen.
Przez Twoje święte i niepokalane poczęcie, o Najświętsza Panno Maryjo,
Oczyść serca, ciała i dusze nasze. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Matko Niepokalana,
módl się za nami.
By świat lepszy był, by w miłości żył, o Maryjo i w opiece dzieci swej.